Dzisiaj, kochani, obejrzymy podróbki świnki Peppy. A dokładnie to trzy odcinki albo dwa. Zaczynajmy pierwszy.
Candy Kot,
Już witam takie rzeczy.
Rebeka.
Two hours later.
Na początku się zaczyna. To jest śmieszne. Ja nie wiem. Co się dzieje w samym początku?
Yeah. Co, co to się stanęło?
Mamo, mamo, popchnij. Twoja kolej, George. <laughs> Trzymaj się.
Spierdalaj z mojej ziemi!
Co to jest?
Ale bardzo delikatnie. Mamo.
Co to jest?
Trzymaj się, George.
O co tu chodzi? O. No ja coś nie
George tego nie lubi.
Odsuńcie się. Start!
Ja zaczynam.
O, nie mogę się wydostać.
No co ty powiedz? Jesteś tylko grubą świną.
To nic śmiesznego.
Trzeba cię wyciągnąć.
Matko Boska.
O to się zgadzała na to.
George, chcesz się pobawić na drabinkach?
Nie.
Oka.
Nie.
Co ty powiedziałeś?
Zjadę razem z tobą.
Jesteś za duży.
Nic podobnego. Odsunąć się? Tak! To jest śmieszne.
To jest
Oj.
Later that same evening.
Lecimy kolejną. Mam nadzieję, że przetłumaczą po
Już z samego rana startuje zabawa. Budzik dzwoni rany, jestem niewyspany. Ustawiasz się drzemkę, wciągasz kołderkę, lecz dziad znowu dzwoni. Serio czas tak goni? Która jest godzina?
To nie jest, po, to nie jest podróbka świnki Peppy. To nie jest podróbka świnki Peppy. Peppa. Peppa cię jedz. Peppa, szukam Peppe. Nie wiem. Ja chcę znaleźć Peppe.
Tutaj kliknę, tutaj było jak znalazłem pełno pe świnek Pepy.
Candy Kot? Rebeka. Two hours later.
Poczekajcie, znajdę to. Obejrzymy kolejne sobie.
O, to prezent. Dla mnie czy dla George'a?
To nie jest prezent dla was.
Ale czy to jest zabawka?
Tutaj jest.
To jest szklany wazon.
A jak można się tym bawić?
Co? O, tak, to jest, to jest na pewno teraz podróbka.
To nie jest prezent dla dzieci.
Kupiliśmy go dla babci i dziadka Świnki z okazji ich rocznicy ślubu.
Ja taki pewny, to jest prawdziwe.
Czy ja i George też możemy kupić prezent?
Takie prezenty są bardzo drogie.
Mamy dużo pieniędzy w skarbonce.
W skarbonce była jedna moneta i dwa guziki.
Ale są bogaci normalne.
Dobrze, chodźmy do sklepu.
Siema, siema, o tej porze każdy wypić może.
Zbliża się rocznica ślubu dziadków.
A ja mam to w
To będzie dobry prezent.
To ma być prezent dla babci i dziadka, a nie dla ciebie.
A, ja nie patrzyłem, tylko słyszałem. A tutaj pilnuję się tak.
To nakręcana sztuczna szczęka.
No to wiecie.
Bardzo modna.
Czy to dobry prezent dla babci i dziadka?
Myślę, że dziadkowie mają już potrzebne im szczęki.
A czy dziadek i babcia lubią pracować w ogródku?
Nie, nie mają. Co to było?
W takim razie dla każdego
Co to były te cenki i, i to Agaliny, Lapaliny i to nie! Że nie lubię, że nie lubię ogrodu.
kubełek i łopatka. Kupisz zestaw, drugi gratis.
Już wiem. Dziadek lubi pływać łódką.
To co innego. Mam tu wszystko, o czym może marzyć każdy żeglarz.
A ma pan piratów?
Co?
Eee...
<laughs> Tak, ma.
Czy babcia i dziadek lubią antyki?
Co to są antyki?
Antyk to twoja babcia z dziadkiem.
W zasadzie tak, ale moje antyki są całkiem nowe. To krzesło z dużego kompletu. Ładne?
Zrobione jest z dębu?
Tak, z plastikowego dębu.
Sprawdzę, czy wygodne.
Nie wolno siadać. Antyczne krzesła nie służą do siedzenia.
W takim razie, co się z nimi robi?
Patrzy na nie.
Ła! Sam tak ma.
Nic nie rozumiem. W moim sklepie jest wszystko. Musi być
Jak? No własne, wszystko jest.
Pan jest tutaj. Tutaj jest rozmawiane. Tutaj jest wszystko, co wyobrazić. Ciekawe, co na to odpowie Pepa. Co ona chce?
Być coś, co ci się spodoba.
I jest!
O, mówiłem, mówiłem. Ona ucieka kasą. Ona ucieka z kasą. To powiedzieć, no, to jest.
Wszyscy przyjechali do babci i dziadka.
Wszystkiego najlepszego!
O, kolejny kryształowy wazon.
To prezent dla dorosłych, ale nie można się nim bawić.
Jest
George i ja też mamy prezent.
On jest kobietą.
Podoba się wam?
Dla dziadka i dla mnie.
Jest bardzo miła i miękka.
Jak się nazywa?
Um, to jest...
Elon Musk.
A co lubi jeść?
Tylko...
Pieniądze. Ale potrzebuje towarzystwa.
Elon Musk.
Do robienia biznesu.
A propos biznesu, chcesz robić tak zarąbiste filmy jak ten? Uczę tego za darmo, sprawdź sobie tutaj.
Poczekajcie, muszę to obejrzeć.